Kurwa. <laughs> 18 lat już. Zaśpiewam ci coś po prostu.
Nastał nowy dzień, ty dopiero budzisz się. Słońce mówi cześć, ty zaspanym wzrokiem patrzysz na mnie tak, jakby to był czas na powiedzenie ci, że ej. 18 lat, życie masz przed sobą. 18 lat, będę dalej z tobą. Nawet jak świata kres, jak odejdziesz gdzieś, przyznaję ci, że kocham cię ej. 18 lat, życie masz przed sobą. 18 lat, będę dalej z tobą. Nawet jak świata kres, jak odejdziesz gdzieś, przyznaję ci, że kocham cię ej. Miałem taki stan, że byłem ja na dnie, wyciągnęłaś mnie, za to kocham cię. Pomogłaś mi żyć, jestem ci tak wdzięczny. Sama nie będziesz nigdy, nie. 18 lat, życie masz przed sobą. 18 lat, będę dalej z tobą. Nawet jak świata kres, jak odejdziesz gdzieś, przyznaję ci, że kocham cię ej. 18 lat, życie masz przed sobą. 18 lat, będę dalej z tobą. Nawet jak świata kres, jak odejdziesz gdzieś, przyznaję ci, że kocham cię ej. Minęła rocznica, trochę ponagrywaliśmy, pociągnijmy życie, by świat był inny. Mam wreszcie rodzinę, choć mam tylko siostrę. Mimo paru spin, cieszę się, że jesteś 18 lat, życie masz przed sobą. 18 lat, będę dalej z tobą. Nawet jak świata kres, jak odejdziesz gdzieś, przyznaję ci, że kocham cię ej. 18 lat, życie masz przed sobą. 18 lat, będę dalej z tobą. Nawet jak świata kres, jak odejdziesz gdzieś, przyznaję ci, że kocham cię ej.
Yo. Mordo, 18 lat już. No i coś na koniec jeszcze, pozdro.
Ciągle chcę się podać, ciągle myślę o Oliwce. To czy ona wie, to jak ja bardzo ją kocham. To czy ona wie, że traktuję ją jak siostrę. Ciągle cieszę się, że jest tu dalej przy mnie.
Ciągle chcę się podać, ciągle myślę o mojej mamie. To czy ona wie, to co ja w środku przechodzę. To czy ona wie, to co dla mnie jest tym domem. Ciągle boję się, że już w ogóle nie zapłonę.
Ciągle chcę się podać, ciągle myślę o mojej mamie. To czy ona wie, to co ja w środku przechodzę. To czy ona wie, to co dla mnie jest tym domem. Ciągle boję się, że już w ogóle nie zapłonę.
By świat był miłości, tylko piękny.